Inteligentne fotony. Światło ma kilka zadziwiających właściwości, których w optyce jak i fizyce kwantowej nie powinno mieć. Przy założeniu, że fotony, z których się składa, poruszają się po liniach prostych, na przykład zjawisko przenikania światła przez szybę, lub przez powietrze, lub nawet przez kosmiczną próżnię. W takiej najdoskonalszej, znanej kosmicznej próżni, można się spodziewać co najwyżej jednego protonu na centymetr sześcienny. Wyemitowany foton mógłby przebyć w linii prostej odległość, maksymalnie siedem minut świetlnych, do spotkania z jakąś materialną przeszkodą. Nasuwa się więc pytanie, dlaczego docierają do nas fotony wyemitowane ze Słońca, które jest oddalone od Ziemi o osiem minut świetlnych, i to na dodatek jako uporządkowany strumień, pozwalający obserwować szczegóły jego powierzchni. Przy pomocy teleskopów rejestrowane są obiekty oddalone od Ziemi o kilka miliardów lat świetlnych. Strumień fotonów po przebyciu tak ogromnej odległości jest na tyle uporządkowany, że można określić, skąd przybył. W powietrzu prostoliniowa droga fotonu wynosi maksymalnie dwadzieścia pięć centymetrów, zanim zostanie zaabsorbowany lub rozproszony na jego atomach. Nasuwa się pytanie, dlaczego widzimy dalej? W szybie jest jeszcze gorzej, ponieważ prostoliniowy foton powinien być rozproszony lub zaabsorbowany od razu w pierwszych warstwach atomów szkła. Wynikałoby z tego, że fotony poruszają się inaczej niż po liniach prostych. Potwierdzeniem tego przypuszczenia mogą być pomiary prędkości światła w różnych ośrodkach. Przykładowe wyniki wyglądają następująco. W próżni jest to prawie trzysta tysięcy kilometrów na sekundę, w powietrzu dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów na sekundę, czyli światło przebyło drogę o trzy procent krótszą, mierząc w linii prostej. W wodzie, przy mierzonej prędkości światła dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów na sekundę, prostoliniowa droga jest o dwadzieścia pięć procent krótsza. W diamencie przy wyniku sto dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów na sekundę, wychodzi, że jest ona krótsza o pięćdziesiąt osiem procent. Wynikałoby z tego, że fotony pomiędzy atomami badanego ośrodka nie poruszają się po liniach prostych, tylko zmieniają kierunek ruchu, dostosowując go do napotykanych przeszkód. Dodatkowo nie robią tego przypadkowo, tylko w sposób uporządkowany, przenosząc na przykład obraz powierzchni, z której zostały wyemitowane lub odbite. W fizyce klasycznej ani kwantowej trudno znaleźć wytłumaczenie tego zjawiska. Natomiast geometria obiektowa pozwala je opisać. Zakłada ona istnienie wspólnego ośrodka O. Trafiają do niego informacje o działaniu wszystkich obiektów. Nie jest on ograniczony czasoprzestrzenią. Ograniczeniu podlegają jedynie jego działania w czasoprzestrzeni konkretnego obiektu. To była najtrudniejsza część definicji geometrii obiektowej. Każdy obiekt posiada własne warunki brzegowe, ograniczające jego czasoprzestrzeń. Są one określone działaniem jego możliwości M. Obiekt istnieje, dopóki są one zapewnione. Foton można opisać w geometrii obiektowej jako paczkę kwantów energii zgromadzonej w drganiach ośrodka O, ograniczonych jego warunkami brzegowymi. Opisują to równania falowe, jak i prawdopodobieństwo w mechanice kwantowej. Foton jest obiektem typu energia. Posiada również własne możliwości M, które zapewniają mu jego warunki brzegowe. Jednym z nich jest zachowanie prędkości światła względem swojego położenia początkowego, w którym nastąpiła jego emisja. W geometrii obiektowej zastąpiona jest szerszym pojęciem superpozycji. Wynikiem superpozycji obiektu foton jest nie tylko paczka energii poruszająca się z prędkością światła, ale również obiekt typu splątanie. Jest to obiekt, który gromadzi informacje o działaniu możliwości M swojego obiektu foton, jak również i o miejscu, skąd foton został wyemitowany, miejscu, gdzie ma dotrzeć, jego kierunku ruchu, oraz informacje o położeniu i rodzaju innych obiektów w czasoprzestrzeni splątania. Miejsce, gdzie ma dotrzeć foton w czasoprzestrzeni splątania, nie jest określone z prawdopodobieństwem równym sto procent, ponieważ nie wszystkie stopnie swobody obiektów są splątane. Obiekt splątanie tworzy mapę splątanych obiektów, które znajdują się na drodze fotonu. Foton będzie musiał je ominąć, aby zachować swój kierunek ruchu w czasoprzestrzeni splątania. Obiekt splątanie fotonu, znając mapę splątania, pomaga mu utrzymać kierunek ruchu poprzez emisję jego kwantów energii. W omijaniu obiektów typu materia pomaga fotonowi również działanie odpychające, jakie występuje pomiędzy obiektami typu energia i typu materia. Obiekt splątanie fotonu wykorzystuje je przy przejściu przez gęste skupiska obiektów typu materia. Jeśli na przykład struktura atomów w diamencie będzie ułożona korzystnie do kierunku ruchu fotonu, to obiekt splątanie może wybrać mu drogę pomiędzy warstwami atomów węgla tak, aby wykorzystując odpychanie ograniczyć misję swoich kwantów do utrzymania kierunku ruchu. Foton dzięki swojej właściwości odpychania od atomów diamentu wykona mnóstwo zakrętów pomiędzy nimi. Z pomiarów wynika, że traci na nie pięćdziesiąt osiem procent swojej drogi. O tyle jest mniejsza mierzona prędkość światła w diamencie. Wróćmy do pojedynczego obiektu materia. Jeśli w czasoprzestrzeni splątania fotonu pojawi się informacja, że na jego drodze znajduje się obiekt typu materia, wraz ze zmniejszaniem się odległości do niego narasta działanie odpychające. Emitowany jest kwant energii z obiektu foton, aby ominąć przeszkodę z odpowiedniej strony. Po ominięciu przeszkody, Obiekt splątanie fotonu ponownie powoduje emisję kwantu energii fotonu, aby powrócić do poprzedniego kierunku ruchu w czasoprzestrzeni splątania. W przypadku bardzo masywnych obiektów, które zakrzywiają czasoprzestrzeń swojego obiektu, obiekt splątanie wykorzystuje zjawisko soczewkowania grawitacyjnego. Możliwe jest wtedy ominięcie takiego obiektu typu materia bez emisji kwantów swojej energii. W obiekcie splątanie fotonu, działania jego możliwości M wykorzystują informacje o splątanych obiektach, zgromadzone w ośrodku O, wspólnym dla wszystkich obiektów. Splątanie fotonu przetwarza i udostępnia tylko informacje potrzebne do działania możliwości M splątanych obiektów. Można by to działanie porównać do działania fragmentu mózgu, który zarządza działaniem jakiegoś organu. Wracając do obiektu foton, jego możliwości M mają kilka właściwości. Odpychanie od obiektów typu materia, emisji kwantów swojej energii, których ilość i kierunek zależy od działania możliwości M obiektu splątanie fotonu, absorpcji niskoenergetycznych fotonów wyemitowanych przez inne fotony, podczas korekty ich kierunku. Emisja i absorpcja kwantów energii przez foton może wyjaśnić obserwowane zjawisko poszerzenia linii widmowych. Od strony fal dłuższych jest ono bardziej rozciągnięte niż od strony fal krótszych, dodatkowo jest ono zależne od ciśnienia i temperatury. Świadczy to o gubieniu przez foton swojej energii na korektę kierunku ruchu konieczne do omijania cząstek materii. Poszerzenie linii widmowych w kierunku fal krótszych jest skutkiem absorpcji mało energetycznych fotonów, jeśli znajdą się w sprzyjającym położeniu w czasoprzestrzeni splątania fotonu. Powoduje to zwiększenie energii fotonu. O tym, że nie każde spotkanie z innym niskoenergetycznym fotonem kończy się absorpcją, świadczy niesymetryczne poszerzenie linii widmowych w kierunku fal dłuższych i krótszych. Następnym zjawiskiem, w którym ujawnia się działanie obiektu splątanie fotonu, jest przesunięcie widma ku czerwieni odległych galaktyk, nazywane redshift. Do określenia ich prędkości w układzie obserwatora przyjmuje się, że cały redshift jest skutkiem efektu Dopplera. Efekt Dopplera określa tylko zmianę częstotliwości fal, będącej skutkiem przemieszczania się źródła w układzie obserwatora, natomiast nie uwzględnia on wpływu materii na ruch fotonów. Próżnia w kosmosie nie jest jednak idealna. Część energii fotonu jest tracona na pokonanie niedoskonałej próżni. Obserwowany redshift powinien być sumą dwóch efektów: Dopplera określający prędkość względem obserwatora i działanie obiektu splątanie fotonu, które zmniejsza energię fotonu podczas korekt jego kierunku ruchu. Korekty te są niezbędne, aby foton mógł przebyć tak ogromną odległość. W najdoskonalszej znanej próżni korekta jego kierunku powinna wystąpić co maksymalnie siedem minut świetlnych. Do przebycia przez foton odległości na przykład siedmiu miliardów lat świetlnych, Przy założeniu najdoskonalszej próżni na całej jego drodze, wyemituje on dwa procent swojej energii. Jest to znacząca cyfra i w realnych warunkach przestrzeni kosmicznej będzie wyższa. Przy założeniu, że tylko połowa redshiftu fotonu jest spowodowana działaniem obiektu splątanie, czyli pokonywaniem niedoskonałej próżni, to pozostała połowa byłaby zasługą efektu Dopplera. Oznaczałoby to, że wszechświat wcale się nie rozszerza. Połowa ze zmierzonych obiektów oddalałaby się, natomiast pozostałe zmniejszałyby swoją odległość. Wyłania się z tego obserwowany wszechświat, w którym dzieją się procesy lokalne. Nie ma w nim uniwersalnej czasoprzestrzeni. Jest tylko uniwersalny ośrodek O, którego działania są ograniczone warunkami brzegowymi obiektów. Obiekty złożone ze wspólnego ośrodka O lokalnie budują znany nam wszechświat. Rozszerza się on na wskutek ciągłej lokalnej superpozycji nowych obiektów. Wracając do fotonów, czyli obiektów typu energia. W sprzyjających warunkach mogą one absorbować inne mało energetyczne fotony, wyemitowane w wyniku korekt kierunku ruchu. W miejscach o większej gęstości obiektów typu materia, powstaje ich więcej i rośnie prawdopodobieństwo, że będą one zaabsorbowane. Tak się dzieje na przykład w powietrzu, blisko powierzchni Ziemi. Natomiast w przestrzeni kosmicznej, gdzie jest niewiele materii, mało energetyczne fotony są emitowane rzadko, spada prawdopodobieństwo ich absorpcji przez inne fotony. W efekcie, fotony bardziej energetyczne ciągle tracą kwanty swojej energii na nieliczne korekty kierunku. Ich energia spada i rośnie mierzony redshift, natomiast mało energetyczne fotony, nie będąc absorbowane, tworzą mikrofalowe promieniowanie tła, wypełniające jednorodnie cały znany wszechświat. Nocne niebo jest dzięki temu ciemne, ponieważ nasze oczy go nie rejestrują. Opis fotonów w geometrii obiektowej pokazuje, że nie są one tylko samotnymi paczkami energii, ale towarzyszą im również obiekty typu splątanie. Zarządzają one ich ruchem i pośredniczą w przepływie informacji z uniwersalnego ośrodka O. Pojawienie się w opisie fotonu obiektu splątanie prowadzi do stwierdzenia: jeśli światło przechodzi przez szybę, to nie mogło być wielkiego wybuchu.